Cześć Wam w kolejnym odcinku Tysiąca Roślin, w której to serii omawiamy tysiąc dzikich gatunków jadalnych roślin. A moi drodzy, dzisiaj będzie o takiej roślince, którą być może znacie, a być może nie znacie. Kiedyś omawiałem jasnotę purpurową i mówiłem, że jest jadalna. Natomiast dzisiaj opowiem o jej takiej roślinie bardzo podobnej, a mianowicie jasnocie różowej. Wiele osób pyta, no jeżeli jasnota purpurowa jest jadalna, no to czy jasnota różowa także jest jadalna? I w wielu źródłach, gdy poszukacie, no to czasami tej informacji nie znajdziecie, no bo każdy, wszyscy wiedzą, no to jasnota purpurowa, możecie stosować sobie na herbatki, zjadać i tak dalej i tak dalej. Ale co z jasnotą różową, która jest troszeczkę podobna, tylko ma takie inne liście, no i właśnie czasami warto się sugerować nazwą. Jasnota purpurowa jest purpurowa, natomiast jasnota różowa jest po prostu e, różowa. I więc czy jasnota różowa jest jadalna? Moi drodzy, jest tak samo jadalna, a nawet bym powiedział, że cechuje się nieco delikatniejszym zapachem oraz delikatniejszym smakiem. Oczywiście wciąż e, wąchając tą roślinę, rozcierając sobie w dłoniach, poczujemy jasnotę. Zatem nie obawiałbym się e, spożycia tej rośliny. Aczkolwiek niektóre źródła także podają, że jasnota różowa jest po prostu e, w podobny sposób jadalna. Z jasnotami jak zawsze, jako że mają intensywny smak, no raczej bym nie przesadzał, tylko spożywał je w stosunkowo małych ilościach, ale raz na jakiś czas, jeżeli wyląduje na naszej patelni i przysmażymy ją z jakimiś innymi dzikimi korzeniami, dzikimi jajkami, e, czy tam jakimiś, nie wiem, pasikonikami, e, to z całą pewnością nic się nam nie stanie. Zatem jasnota różowa jak najbardziej. Chciałem także powiedzieć, że jeżeli na przykład macie jakiś rodzaj rośliny, na przykład właśnie jasnota, nie wiem, dąb, topola, wierzba, i wiecie, że któryś z tych gatunków, na przykład topoli czy wierzby, jest w jakimś stopniu jadalny, a nie wiecie, nie macie informacji na temat innego gatunku i się zastanawiacie, czy to jest jadalne, czy to nie jest jadalne, no to jeżeli ten jeden gatunek jest raczej taki, bym powiedział, stosunkowo mm, bezpieczny, nie ma ryzyka czy jakiegoś zatrucia, no to co wam pozostaje? No oczywiście z całą pewnością należy przeczesać e, internet, książki, e, no i jakieś takie merytoryczne źródła informacji w celu znalezienia tej informacji, czy to jest jadalne, ale w sytuacji kryzysowej oczywiście nie będziecie mieli na to ani, ani nie będziecie mieli możliwości, ani nie będziecie mieli czasu. Zatem jeżeli macie jeden gatunek, na przykład nawłoć, no nie musicie się czasami zastanawiać, jaka to jest nawłoć, czy to jest nawłoć kanadyjska, późna, alpejska, tak samo dąb, czy to szypułkowy, bezszypułkowy, czerwony, omszony, czy nie wiem, topola, osika biała. No, moi drodzy, czasami nie ma to aż tak dużego znaczenia. Oczywiście są wyjątki od reguły, jednakże wiele takich gatunków, wiele rodzajów, wiele rodzajów roślin jest tak zmienna, że na przykład w Polsce występuje ich dwadzieścia czy trzydzieści gatunków, a na całym świecie o wiele, wiele, wiele więcej. I wiele z nich posiada właściwie bardzo podobne, jak nie identyczne właściwości. Mogą się co nieco różnić jakimś tam delikatnym smakiem, ale moi drodzy, najczęściej okazuje się, że jeżeli jeden gatunek jest jadalny, to z dużym prawdopodobieństwem inne gatunki także są jadalne, chociaż nie zawsze były gdzieś tam opisane i w niektórych spisach ujęte. Oczywiście to nie jest najbezpieczniejsza metoda, jednakże jeżeli na przykład znacie zapach i smak jasnoty purpurowej, no to jeżeli rozetrzecie sobie w dłoniach coś podobnego, czyli właśnie tą jasnotę różową i poczujecie ten sam identyczny smak oraz ten sam identyczny, charakterystyczny zapach, no to ja bym po prostu nawet w takiej sytuacji, jeżeli bym potrafił daną roślinę rozpoznać co do rodzaju, to bym po prostu e, zaryzykował. Oczywiście ja nie chcę, żebyś ty podejmował zbędnego ryzyka, zatem ci po prostu mówię, co jest jadalne, a co nie jest jadalne. Testy zostaw osobom może bardziej e, takim, które chcą to robić i robią to z pewną wiedzą i odpowiedzialnością. W każdym razie jednak mimo wszystko uważam, że mamy dosyć silny smak i węch, e, który pozwala nam zidentyfikować wiele substancji. Moi drodzy, mm, nauczono nas w szkole, że mamy pięć smaków: y, słodki, słony, gorzki, kwaśny i umami. Ale <laughs> nikt nas nie nauczył, dlaczego Tomasz Kopyra na przykład rozpoznaje styl uwarzonego piwa z zawiązanymi oczami. Nie musi widzieć konsystencji, nie musi widzieć koloru, po prostu bierze do ust, degustuje i on jest w stanie powiedzieć, co to jest za styl piwa. Zatem, moi drodzy, te pięć smaków to jest tylko taka podstawowa wersja, natomiast w rzeczywistości mamy mnóstwo receptorów, e, kubków smakowych, które pozwalają nam identyfikować wiele różnych substancji. Jeżeli by tak nie było, to Nie musielibyśmy umieć gotować, no bo pięć smaków, moi drodzy, nie odróżnilibyście pierogów u babci, pierogów u mamy, a pierogów od swojej dziewczyny. Każdy robi to inaczej, a człowiek te takie subtelne różnice jest w stanie po prostu e, wychwycić. No i jak zwykle zapraszam do naszego atlasu roślin kropka com. Nie wiem, kiedy ten materiał będzie wypuszczany, ale w maju będzie dostępny nasz e-book, który możesz sobie zakupić na naszej stronie atlas roślin kropka com. Znajdziesz tam więcej szczegółowych informacji, no bo nie wiem, kiedy ten e-book się dokładnie ukaże, a materiał nagrywam jeszcze w kwietniu. No i co? Źródła szczęścia życzą jak zwykle szczęścia. Trzymaj się ciepło. Hej!